Trump Media, czyli firma Trumpa, ogłosiła zakup bitcoina za 2 miliardy dolarów. I to pokazuje, że najwięksi insiderzy na rynku szykują się pod kontynuację hossy i to, że aktualnie trwa przerażająca korekta, że bitcoin spadł o, uwaga, 7%, a Ether o jakieś 10%, wcale nie świadczy o tym, że hossy dalej nie będzie. Oczywiście altcoiny oberwały mocniej, taki Dogecoin spadł 22% na przykład. To naturalna kolej rzeczy, że alty, gdy Ether jest mocny, rosną szybciej, ale gdy spada Bitcoin czy Ether, to altcoiny spadają jeszcze dużo mocniej. No nikt nie powinien według mnie lekceważyć szczególnie tego, co robią Trumpowie, bo na krypto już mają duży wpływ, szczególnie jak takie pieniądze ładują w bitka. I czy naprawdę ktoś z was myśli, że oni nie chcą na te inwestycje zarobić? No może się doszukiwać tego, że grają pod lepsze czasy, tak, na rynku dla aktywów ryzykownych. Trump nawołuje do ogromnych obniżek stóp procentowych i dopiero co podpisał Genius Act, który sprawi, że rynek stablecoinów dostanie mocnego boosta i to powinno przełożyć się na większą siłę zakupową wśród normalnych ludzi na rynku krypto właśnie. Nie kupowałby takich sum bitcoina, gdyby w niego raczej nie wierzył. Widzimy teraz taki globalny trend ucieczki z fiatów, czyli tych walut fiducjarnych, dolara, złotówki, euro, bo siła nabywcza po prostu ich cały czas spada, inflacja postępuje, ludzie szukają ujścia do twardych aktywów. Zaobserwuj, żeby mieć takie rzetelne źródło wiedzy każdego dnia w swoim telefonie.